Witam na kanale Telkab24. Dziś zaprezentuję działanie Chromecasta 4.0. Jakość obrazu mamy tutaj w 4K. W sklepie też możecie kupić wersję HD, dlatego warto zwrócić uwagę, który model chcecie kupić, żeby jeśli macie telewizor HD, to kupcie sobie wersję HD. Jeśli macie już nowszy telewizor 4K, a nie ma funkcji Smart, to warto zainwestować już w model 4K. Jeśli chodzi ogólnie tego Chromecasta, wybrałem dla Was, ponieważ dostałem sporo komentarzy pod różnymi innymi Android TV czy Google TV, że Chromecast jest najlepszy, to dlatego dla Was go dzisiaj sprawdzę, czy to jest naprawdę numer jeden, jeśli chodzi o rynek Smart TV, czy po prostu tutaj działa bardziej rynek reklamy. Jeśli chodzi o opakowanie, to nie mam niestety napisanych żadnych szczegółów, jakie on posiada parametry. Sprawdzimy to po prostu podłączając tego Chromecasta pod telewizor i z aplikacją sprawdzimy to, jaki mam tutaj procesor, ile pamięci RAM, jaka wersja Androida jest w środku. Dobrze, to nie będziemy przedłużali, sprawdzimy zawartość opakowania. Tu widzimy, jest ładnie wszystko popakowane, osobno jest zapakowany sam Chromecast, osobno pilot. Mamy instrukcję obsługi. I jak tu widzimy w opakowaniu też mamy zasilacz, przewód zasilający oraz komplet baterii, czyli nic nie musimy więcej kupować, wystarczy go wyjąć z opakowania, podłączyć pod telewizor i powinien nam działać. Dobrze, zobaczymy najpierw, jak wygląda sam Chromecast. Czyli pewnie taka łaska jak na opakowaniu. Jest ładnie też zapakowana. I jak tu możemy zauważyć, po prostu jest wejście HDMI do telewizora, przycisk prawdopodobnie resetu, wejście na USB typu C. Jeśli chodzi o zasilanie, więcej wyjść, wejść nie mamy ani na kartę microSD, ani pod USB. Po prostu jest prostota. Tak z ciekawości po prostu zobaczymy, czy ten Chromecast będzie mógł działać z takim po prostu hubem. Tu mamy więcej wyjść. Sprawdzimy po prostu, czy będę mógł skorzystać z wyjść USB, bo chciałbym sprawdzić, czy działa to z jakimkolwiek pendrive'em, ale to sprawdzimy później. Jeśli chodzi o samego pilota, to zaraz go też rozpakujemy, zobaczymy, jak wygląda. Pilot jest dość malutki, mniejszy niż te od innych Smart TV czy boxów. Przyciski ma dość ciche. Chyba tu jest głośniej, ciszej, tu jest dochodzenie po menu, OK. Jeśli chodzi o standardowego pilota, to w większości wygląda tak, że mamy tu jeszcze też troszeczkę większy jest od tego, od Chromecasta. Dobrze, podłączę Chromecasta pod telewizor, zobaczymy, jak to wszystko działa. Podłączyłem już naszego Chromecasta pod telewizor. Zasilanie też jest z telewizora, ponieważ mam USB, które obsługuje 5 V na 1 A, to spokojnie wystarczy, żeby tego Chromecasta zasilić. Próbowałem podłączyć tego huba, co Wam pokazywałem na początku filmiku, niestety wyskakuje błąd, nie mogę go zgrać z tym Chromecastem. Nie wiem, czy to po prostu wina huba, czy to wina Chromecastu, ale niestety tego Wam nie pokażę, czy możemy używać pod USB podłączać w tym hubie pendrive'a czy klawiaturę, żeby to działało z naszym Chromecastem. Po prostu będziemy sprawdzamy tylko aplikacje, parametry oraz ogólnie jak się sprawuje. Jeszcze spróbuję go sparować z padem od PlayStation, czy możemy grać na tym Chromecastie, tak jak w innych filmikach. Dobrze, sprawdzimy najpierw może parametry, skorzystamy z aplikacji AIDA. Tu jak możemy wyczytać mamy 2 GB pamięci RAM oraz 4 GB pamięci wewnętrznej, z czego już ponad około połowy jest wykorzystana na system oraz aplikacje, które już zainstalowałem. Procesor to mamy Cortex A55, taktowany 1900 MHz. To jest czterodzeniowy procesor, według mnie bardzo wydajny. Większość Android TV czy Google TV korzysta z Cortexa A35. Jeśli chodzi o wyświetlacz, to nie mamy zaskoczenia, tu jest Mali G31, standardowy procesor, jeśli chodzi o wszystkie Android TV czy Google TV. Za system operacyjny odpowiada tutaj Android w wersji 12. Też duży plus dla tego Chromecasta, że to nie jest jakaś starsza wersja 11 czy 10. Dobrze, teraz przejdziemy do ustawień. Sprawdzimy tutaj po prostu wyświetlanie, bo to mnie najbardziej interesuje. To mamy rozdzielczość 4K na 50 Hz akurat ustawione i tu możemy zmieniać sobie dowolnie rozdzielczość, jaką chcemy. Mnie interesuje akurat format HDR, czy możemy go sobie zmieniać. Mamy zawsze HDR lub dopasuj. Ja to jest akurat wcześniej zmieniłem sobie na dopasuj, bo wolę tą wersję, niż żeby cały czas mi się wyświetlało funkcja HDR. Też często pytacie o to, dlatego chciałem wam to pokazać. Jeszcze jedna rzecz, którą warto sprawdzić, to był akurat pilot akcesoria. Tu mamy skonfiguruj przyciski. U mnie akurat regulacja głośności, bo przy instalacji jest ustawione automatycznie. Nie chce mi działać ta głośność, to musiałem zmienić sobie na prostu regulację na wersję Chromecast. To dlatego Wam to pokazuję, to możecie mieć taki sam problem, że nie chce Wam działać głośność bezpośrednio z telewizora, tylko przez funkcję Chromecast. Tu jeszcze możemy wejść w zakładkę System, Informacje. Jak mówiłem, jest Android 12. Zabezpieczenia są z 1 stycznia 2024 roku na tą chwilę. I oczywiście mamy też certyfikat Netflixa, czyli wszystkie aplikacje będą działały w 4K. Wejdziemy do głównego menu. Tu standardowo jak to w Google TV mamy zakładkę Dom, aplikacje, biblioteka. W zakładce Dom mamy aplikacje, które już mamy zainstalowane oraz co nam akurat system poleca oglądać dalej, czy z aplikacji, które mamy poinstalowane. W zakładce aplikacje tu możemy dograć Różne aplikacje ze sklepu, powiedzmy to jest tak zwany Play. Wpisujemy słowo, które poszukujemy, na przykład wpiszemy sobie po prostu, zobaczymy słowo TV, zobaczymy, co nam znajdzie. I tu możemy zainstalować przeglądarkę internetową, a może sobie zainstalujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Zainstaluj. Wrócimy do głównego menu, sprawdzimy, czy powiedz kawał.
Nareszcie mogę się z kimś tym podzielić. Dlaczego żona hazardzisty nie może wyjechać z garażu? Bo mąż zastawił bramę.
Mam nadzieję, że kawał Wam się podobał. Sprawdzimy teraz, jak działają aplikacje. Zaczniemy może po prostu od aplikacji, która często nie działa na niektórych Android TV czy Google TV, czy nie działają funkcje na żywo. To jest akurat aplikacja Viaplay. Zobaczymy, czy o tej porze są jakieś wydarzenia sportowe, w co wątpię. Akurat wszystko będzie jutro. To zobaczymy kanały TV, bo one też nie działały na żywo, czyli był dokładnie głos, a nie było obrazu. To zobaczymy, czy akurat to działa, czy wyskoczy błąd standardowo.
Rynków w rejonie Morza Śródziemnego.
Akurat jak możecie zobaczyć, to działa bez większego problemu, czyli jeśli chcecie korzystać z aplikacji Viaplay, to spokojnie możecie kupić sobie Chromecasta, to będzie Wam działało. Widzimy, że się dość szybko wczytuje. Przejdziemy do innej aplikacji. Może być akurat Disney+. Zaraz zobaczymy jakiś, może poszukamy filmu czy programu z 4K, żeby zobaczyć, czy to będzie się akurat zmieniało na te HDR. Nie znalazło nam po słowach, to po prostu musimy przejść się bezpośrednio po filmach. Jakieś nowości, może w tych nowościach będzie, zobaczymy. Akurat jest 4K, HDR. Niech nam otworzy, zobaczymy, czy zmienia się obraz na HDR 4K. Jak mogliście na górze wyczytać, bez większego problemu się zmieniło. I widzimy, że się dość płynnie wszystko uruchamia. Zobaczymy w kolejnej aplikacji, czy działa bez większego problemu. Tu skorzystamy akurat. HBO niedługo nie będzie, zmieni się w Maxa. Sprawdzimy Prime Video.
Tu mamy nowość, Fallout. Też widzimy, że jest w 4K HDR, ja go już obejrzałem. Mi tak się akurat ten serial średnio spodobał. Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście to, czy wam to się akurat spodobało, czy nie. Jak widzimy, coś chwilkę wczytuje. Zmieniło się na 4K HDR. Widzimy, że wszystko działa bez większego problemu. Sprawdźmy teraz na aplikacji YouTube, czy działa kodek AV1, bo to, co czytam na forach, jeszcze ten model Chromecasta 4.0 nie wspiera kodeku AV1. Ja tu gdzieś miałem taki jeden filmik, co przy wszystkich boxach testuję. Teraz akurat ten. Widzimy, że zmieniło się na HDR. Wejdziemy w informacje dla nerdów, jaki tu mamy kodek. I tu niestety widzimy, że nie ma kodeku AV1, jeszcze jest ten starszy kodek. Ale obraz, jak widzicie, jest żyleta. Spróbuję go teraz sparować z padem od PlayStation. Zobaczymy, czy będziemy mogli go sparować. Jak się paruje pad od PlayStation, macie link w opisie do filmiku. Zrobię o tym osobny filmik, jak żeby bez większego problemu sparować pada od PlayStation z różnymi Android boxami, czy to z telefonami w systemie Android. Bez większego problemu się sparował pad od PlayStation z Chromecastem, tylko sobie przypomniałem, że ostatnio strasznie się pytacie o aplikację Telewizja Online. Ściągnąłem sobie tę aplikację, założyłem sobie konto darmowe, żeby sprawdzić, jak to w ogóle działa.
Ludzie! Żenię się!
Jak widzimy, aplikacja Telewizja Online działa też bez większego problemu. Wiadomo, jeśli chcemy mieć więcej kanałów, czy coś trzeba dokupić w tym abonamencie. Ja akurat skorzystam z tego wersji podstawowej, żeby specjalnie dla Was to sprawdzić. Jeszcze zobaczymy przez sekundę, jak działa przeglądarka. Niestety to wiadomo, nie mogę podłączyć myszki ani klawiatury pod tego Chromecasta, to po prostu sprawdzimy, czy działa. Ja się ciężko kieruję tym naszym pilotem. Wpiszemy krótkie słowo WP, żeby nam znalazło. To jest troszeczkę, trzeba się nasiłować.
Ale jak widzicie, przeglądarka działa bez większego problemu. Dobrze, to co jeszcze zawsze testuję przy różnych systemach, to uruchomimy teraz standardowo tą samą grę co zawsze. Sprawdzimy, jak nam się będzie grało na naszym Chromecastie. Gra się uruchomiła. Jak widzimy, tekstura się dość płynnie wczytuje. Jak zwykle się muszę rozwalić. Widać, że prawo jazdy chyba wygrałem w chipsach. Dobrze, nie będę przedłużał tego marnego grania mojego. Podsumujemy działanie naszego Chromecasta, czy warto kupić w 2024 roku. Podsumuję działanie Chromecasta 4.0 w technologii 4K. Duży plus za procesor. Jeśli chodzi o pamięć RAM, to mamy wystarczająco 2 GB, jest w większości urządzeń tego typu. Tu nie jest ani minus, ani plus, ale za to jest minus, jeśli chodzi o pamięć wewnętrzną. 4 GB pamięci wewnętrznej to troszeczkę przymało na dzisiejsze czasy. Z plusów to jest to, że mamy tutaj też Android 12, dzięki czemu działają wszystkie aplikacje, czy to Viaplay, HBO Max, Disney Plus oraz dla Was specjalnie sprawdziłem też tą telewizję online. Wracając na przykład do pilota, na początku mówiłem, że jest dość cichy, to jeśli chodzi o te przyciski na dole, to są dość ciche. Niestety te na górze są dość głośne, mnie to troszeczkę akurat denerwuje i nie mogę się przyzwyczaić do tego, że mam z boku głośnej, ciszej. Wolałbym standardowo mieć tutaj te przyciski umieszczone. Zastanawiam się po prostu jako osoba leworęczna i też na przykład działa głównie kciukiem, jak ma głośniej, ciszej to robić, ale to jest takie moje zastanowienie, czy to dla osób leworęcznych nie byłoby większego problemu, jeśli chodzi o te piloty. Mam nadzieję, że niedługo wyjdzie model nowszy 5.0, gdzie będziemy mieli więcej tej pamięci wewnętrznej, bo widzę, że to urządzenie jest bardzo fajne. Na tę chwilę spokojnie mogę go polecić. Troszeczkę szkoda, że nie działało to z moim hubem, że mógł sprawdzić też, czy czyta pendrive'y, czy karty pamięci.
Jeśli chodzi też o minus, to że nie wspiera kodeka AV1. Ten kodek się robi coraz bardziej popularny, coraz więcej aplikacji czy filmów jest po prostu pakowane w tego kodeka. Jeśli chodzi o tego Chromecasta, on tego jeszcze nie wspiera. To tak jak mówię, mam nadzieję, że niedługo wyjdzie nowszy model i te wszystkie wady, powiedzmy, zabierze i będę mógł powiedzieć, że to jest jeden z lepszych Chromecastów, czy tam Android TV, Google TV na rynku. Dla mnie to jest taka w tej chwili średnia półka, może dlatego, że ten model ma już około 2 lat. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, trzymajcie się.